Sok z żuka, sok z żuka. Nie, trzeci raz tego nie powiem, bo rzeczywiście wtedy się zacznie zabawa i chyba twórcy o tym zapomnieli, że trzy razy jest potrzebne wypowiedzenie tego słowa, ażeby rzeczywiście było super świetnie dobrze, bo tak na dobrą sprawę, no jest to kontynuacja po wielu, wielu latach, tak, oryginał to 88 rok. Według tego, co Tim Burton powiedział oczywiście, akcja rozgrywa się no, mniej więcej 30 lat po oryginale, 2018 rok, więc tutaj akurat postać grana przez Winonę Ryder ma mieć około 40 lat. No i mniej więcej jakoś to jak najbardziej wygląda. Mam tutaj ciekawostki, zaraz będę serwował. Może zatrzymam się na chwilę dłużej przy fabule, bo to jest akurat intrygujące. No wiadomo, że najfajniejsza jest ciekawa fabuła, interesująca. No i tutaj nie mamy takowej. Tutaj jest fabuła wtórna, to znaczy jest ona niemalże jeden do jednego tą samą fabułą, którą było nam dane zobaczyć przy okazji pierwszej części. Tak rzeczywiście jakoś niestety to wszystko wynikło, tak niestety to się wszystko ułożyło, no ale cóż poradzić, niestety na to nie mamy wpływu. W ogóle motyw był taki, że nad fabułą do tego filmu pracowano już, scenarzysta Seth Grahame Smith zaczął pracować już w 2012 roku. I to oczywiście nie było pierwsze podejście do tematu, bo było już dużo, dużo, dużo wcześniej rzeczywiście były takie pomysły. Chociażby pod wrażeniem filmu Chasing Amy, czyli W pogoni za Amy z 1997 roku, wytwórnia Warner Brothers zgłosiła się do Kevina Smitha i powiedzieli mu, żeby napisał scenariusz, który tam gdzieś jakiś zarys był. Tytuł roboczy filmu to było Beetlejuice Goes Hawaiian, czyli sok z żuka na Hawajach, powiedzmy. Smith zapytał, czy nie powiedzieliśmy wszystkiego, co chcieliśmy powiedzieć w pierwszym Soku z żuka? Czy musimy iść w tropiki? Odrzucił go na rzecz filmu Superman Reborn, później przemianowany na Superman Lives. Też miał go reżyserować Tim Burton, ale oczywiście z tego filmu również nic nie wyszło. No niestety się nie udało. I widać, że rzeczywiście prace trwały długo i namiętnie i chyba rzeczywiście no, nie skończono tych prac, albo jeszcze nawet nie rozpoczęto. Oczywiście pewne rzeczy musiały się zmienić. Nie mógł powrócić Alec Baldwin oraz Geena Davis. Jak zresztą sama Geena Davis w jednym z wywiadów powiedziała bodajże chyba dla Entertainment Weekly, że no, duchy się nie starzeją i nie byłoby to rzeczywiście możliwe zrobienia. Nawet sam Tim Burton powiedział, że mieli pojawić się na końcu właśnie i cyfrowo miano ich odmłodzić, ale stwierdził, nie no, widownia tego nie kupi, to rzeczywiście nie będzie dobra sprawa. No może rzeczywiście tak to miało być. Kolejną wersją scenariusza, która była w planie, była Beetlejuice in Love, czyli zakochany sok z żuka. Scenariusz napisał wówczas współautor pierwszego filmu, czyli Warren Skaaren, całkowicie niezależnie od wkładu Burtona i nie miał żadnych powracających postaci poza Beetlejuice i Juno z pierwszej części. Akcja rozgrywa się niemal w całości w Netherworld i koncentruje się na tym, że Beetlejuice ma na celu zmanipulowanie niedawno zmarłego śpiewaka operowego o imieniu Leo, aby mógł powrócić do żywych. Niestety scenariusz nigdy nie wszedł poza pierwszy szkic, ponieważ Skirn zmarł na raka kilka miesięcy temu, później i no rzeczywiście tak się stało. Ale co jest nieinteresujące jak dla mnie, to fakt, że tak naprawdę no, mamy to samo, co w jedynce. No okej, w porządku. Ja rozumiem, że teraz jest nowe pokolenie, minęło 30 lat od oryginału w filmie oczywiście, no to wiadomo, że naprawdę minęło 30, 36, więc rzeczywiście jest troszeczkę więcej i mnóstwo osób się wychowało, nie znając może Soku z Żuka, więc twórcy stwierdzili, nie no, to będzie fajna zabawa i wykorzystamy nowych aktorów oczywiście, bo no siłą rzeczy musiało tak być, że do już osób, które zostały potwierdzone z oryginału, musiało być też nowe postacie. No ale jak dla mnie, ja lubię oglądać filmy, których fabuła jest troszeczkę bardziej niż sensowna, która rzeczywiście coś tam się udaje, gdzie są ręce i nogi. A tutaj okazuje się, że fabuła tak naprawdę jest płytka, jest miałka. No bo rzeczywiście nic tutaj się nowego nie dzieje. Mamy tutaj pogrzeb, no jak chyba bardzo często zresztą w Soku z Żuka. No i tutaj wołamy go, bo potrzebujemy jak najbardziej pomocy, więc rzeczywiście wołamy tego Soka z Żuka, czyli Michaela Keatona, genialnego w tejże roli. No i nic, stare grypsy, stare rzeczy, no i nic tutaj się rzeczywiście nie zgadza. Tak naprawdę mamy nawiązań mnóstwo do oryginału, no bo musiało być rzeczywiście, bo innej opcji nie było. Zresztą sam Tim Burton powiedział, że ten film, jeszcze oczywiście przed powstaniem, że ten film nie będzie robiony, w ogóle nie ma pomysłu na niego, jeżeli Michael Keaton się nie zgodzi. I to było właśnie Keaton w 2014 roku, w marcu powiedział, że jest to jedyny sequel, jedyna kontynuacja, którą jest zainteresowany zrobieniem, więc tutaj było wiadomo, że Michael Keaton powróci. Winona Ryder no też nie była zagwozdką, bo rzeczywiście ona również chciała ten film zrobić. Winona Ryder miała tylko jeden warunek, kiedy po raz pierwszy spotkała się z twórcami Stranger Things, Mattem i Rossem Dufferami, w sprawie roli, którą chcieli, aby zagrała w hicie Netflixa, bo oczywiście wiadomo, że tam występuje od jakiegoś czasu. Jeśli Sok z Żuka 2 kiedykolwiek wystartuje, będą musieli pozwolić jej zgodzić się na przerwę w serialu, aby go nakręcić. No i oczywiście się zgodzili, nie było innej rzeczywiście możliwości. I Winona Ryder tutaj rzeczywiście pasuje i gra, no gra siebie, no może niekoniecznie siebie, gra medium, tak, osobę, która tam powiedzmy w jakiś sposób kontaktuje się z duchami, prowadzi swój własny program, który się nazywa Ghost House. I oczywiście tutaj też jest oczko puszczone, ponieważ Warner Brothers nie podobał się. Nie podobał mi się oryginalny tytuł, czyli Sok z Żuka w latach 80. Stwierdzili, że nie, no to musi być inaczej.
Jest to oczywiście nazwa, tak jak mówiłem wcześniej, oni chcieli, żeby to był Ghost House, czyli no, nawiedzony dom, dom duchów. No ale rzeczywiście Tim Burton postawił na swoim i w wywiadzie udzielonym dla Variety jest potwierdzone tak, jak najbardziej. Wytwórnia rzeczywiście nie dawała nam dużo, ale wzięliśmy to, co mogliśmy. No i rzeczywiście widać, że obsadowo ten serial, wróć ten film, już mi się trochę myli z Wednesday Tima Burtona, obsada bardzo podobna, daje radę, jak najbardziej. No bo oczywiście powróciła Catherine O'Hara, <laughs> czyli mama Kevina z filmu z Macaulayem Culkinem, ale ona jak najbardziej to jest i jej postać się w ogóle nie zmieniła. Dalej jest taką zadufaną w sobie babą, aczkolwiek Catherine O'Hara bardzo się starała, bo to nawet w tym momencie 5 peruk musiała nosić, no i tutaj właśnie pomagała różnego rodzaju przymierzanie i tak dalej, i tak dalej, wszystkie te rzeczy, których nie musiała robić, bo jeżeli na przykład chodzi o makijaż Michaela Keatona, zanim go dopieścili, dograli, no to używali statysty, które rzeczywiście akurat tam był, a potem jak już mieli finalną wersję, to nałożyli na Michaela Keatona, no i w porządku, nie ma z tym problemu. Jest Jenna Ortega, z którą Tim Burton wcześniej współpracował oczywiście przy serialu wspomnianym przeze mnie chwileczkę temu, czyli Wednesday Addams, więc no jak najbardziej, no tutaj ona się wpasowała idealnie, w ogóle z nią było super, super łatwo, ona nie miała problemu, bo tylko wchodziła na plan i już mogła zagrać, bo akurat takie było założenie, że jej postać w ogóle nie będzie miała makijażu i stwierdzono, że ona ma taką piękną cerę, że wszystko jest w porządku i tutaj się zgrywa. Monica Bellucci mnie zaskoczyła, znaczy jak najbardziej zaskoczyła mnie w tym filmie, aczkolwiek później doczytałem, że ona w tym momencie związała się z Timem Burtonem, no więc tu już nie było zaskoczenia. 3 godziny trwała jej charakteryzacja, więc rzeczywiście dosyć, dosyć poważnie. I jej rola, no okej, niby jest poważna, bo na początku tak, ona jest złą postacią, jest antagonistką, mimo tego, że jest oczywiście sok z żuka, no ale później to, co się dzieje na zakończenie, mówię, już, koniec, wzięła i poszła i jej nie ma o co chodzi. No rzeczywiście nie jest to zrobione super, super świetnie, ale ona jak najbardziej dała radę. Występuje w tym filmie, co mnie bardzo zaskoczyło, no oczywiście, że tak, Danny DeVito. Danny DeVito nie jest wymieniony na początku w napisach, ale pojawia się, no jest postacią kluczową. Rzeczywiście jest postacią kluczową, to jest kolejne jego spotkanie jak najbardziej z Timem Burtonem, no bo warto tylko przypomnieć powrót Batmana albo chociażby Dumbo, tam również występował. I również pojawia się Willem Dafoe, z którym no, panowie mają wiele wspólnego, chociażby to, że razem występowali, może nie razem, ale występowali jako złoczyńcy w filmach Marvela. No wiadomo, że Willem Dafoe to jest Goblin, a a Michael Keaton to był Sokół. No ale nie do końca tak było, bo na początku się okazało, że studio zaproponowało tę rolę, czyli rolę Wolfa Jacksona Christopherowi Walkenowi i to też mogłoby być coś pięknego, no ale się nie złożyło, nie udało. Nie mam informacji, czy chodziło o to, że nie doszło z pieniędzmi, coś się nie zgadali, czy po prostu terminy, nieważne. W każdym razie zmieniono to i pojawił się Willem Dafoe. Nie była to jedyna zmiana, ponieważ w pewnym momencie Chloe Grace Moretz była brana pod uwagę do roli Astrid, ale przegrała z Jenną Ortegą. A właśnie Chloe Grace wcześniej współpracowała z Timem Burtonem przy filmie Dark Shadows, skądinąd słabym filmie. No, niestety ostatnimi czasy Tim Burton nie ma rzeczywiście zbyt dobrej pasy. Ale aktorsko, no tak, dostajemy te same postacie i nawet jeżeli już pojawia się ktoś nowy, no to jest tylko i wyłącznie po to, żeby zastąpić kogoś, kto wypadł. No wiadomo, że niektórzy aktorzy się nie mogli pojawić ze względów poza filmowych, tak, pewne rzeczy się podziały, nie będę tutaj mówił, bo wiadomo, że nie wszystko można powiedzieć, ale jak chcesz, to sobie wyszukaj informacje na temat podstawowej obsady filmu Sok z żuka z 1988 roku, zwłaszcza chodzi o męża głównej bohaterki, no to dowiesz się, dlaczego on między innymi się tutaj nie pojawiał. Ale co mi się podoba bardzo, to sposób realizacji, ponieważ Tim Burton powiedział, stawiamy zresztą na, nie chcemy komputerowo generowanych efektów, a na pewno chcemy ich jak najmniej. Stawiamy na animatronikę, stawiamy na animację poklatkową, na rzeczywiście takie pokazanie tego, które byłoby jak najbardziej w starym stylu. No i rzeczywiście, kiedy oglądamy to, no to widać naprawdę, jak oglądałem, jest taka jedna scena, kiedy jeden z bohaterów pojawia się w zaświatach, powiedzmy, no i patrzę te krzywe w ogóle podłogi, te kąty, wszystkie tak dalej, mówię, kurczę, to wygląda jak z filmu Murnaua, jak z gabinetu doktora Caligari. No i domyślam się, że akurat tym było wzorowane, ale poza tym prawie wszystko, no bo wiadomo, ciężko byłoby nakręcić zdjęcia Jowisza. Jakoś tak się jeszcze nie udaje. Elon Musk jeszcze nie doleciał aż tak daleko, więc 90 powiedzmy 5% to jest film kręcony naprawdę. No i rzeczywiście względy techniczne, no to jest dobre, no tak samo muzyka danego Elfmana, no to wiesz, no to jest to tak jakby powiedzieć, że Janusz Gajos nie potrafi zagrać w filmie, albo że no, nie ma takiej możliwości, po prostu jak jest Janusz Gajos, to jest jakość, jak jest Danny Elfman, również jest jakość, albo przynajmniej w 9 przypadkach na 10. I tutaj jest podobnie, ale Sam fakt, że film jest dobry technicznie, rzeczywiście, że powraca po latach ta postać, którą miałem możliwość zobaczenia w kinie. No wiem, niby tak było, że o patrz, ja pamiętam jeszcze Pogromców Duchów widziałem w kinie. No teraz to już każdy tak może powiedzieć, bo rzeczywiście to wracają pewnego rodzaju rzeczy, ale widać, że Michael Keaton świetnie się bawił na planie, w ogóle też wchodził bez żadnych przygotowań. On po prostu wiedział, jaka to jest postać, podobnie zresztą jak Jenna Ortega i on, ciach, dziękuję bardzo i będę sobie fajnie się bawił tą postacią. I tak naprawdę to mi nie wystarcza, ażeby powiedzieć, że to jest kino wybitne, że to jest naprawdę film rewelacyjny, bo Tim Burton ostatnimi laty przeżywa rzeczywiście kryzys twórczy. Poprzednim jego filmem, nie serialem, był oczywiście Dumbo, który nie był za bardzo dobrze przyjęty. Ja pamiętam, że byłem z moją córką na tym filmie. To było ładnych parę lat temu. W każdym razie moja córka wtedy miała jakieś tam 7 czy 8 lat. Mówi, tata, ja się boję, choć wychodzimy z tego kina, bo rzeczywiście powierzenie produkcji filmu dla dzieci Timowi Burtonowi niekoniecznie jest dobrym pomysłem. No ale rzeczywiście jakoś tak się udało, że tym razem zrobił film i powiem w ten sposób. To nie jest tak, że to jest beznadziejny film i nie można tego w ogóle nie oglądać. Nie, to nie jest niezły kino. Mimo że mają kilka wpadek, jak na przykład nazywanie Marii Skłodowskiej-Curie francuskim naukowcem, że tak powiem. No, w Polsce jest dostępna wersja z dubbingiem, więc akurat w dubbingu to poprawiono. I ostatnio ktoś mi się pytał właśnie, czy to jest rzeczywiście tak, że tak jest uważana Maria Curie. Nie, no po prostu w Hollywood mają głęboko w pamięci wszystkie te rzeczy i oni bardzo często mylą takie wątki, mylą flagi, wiesz, zamiast Czech dadzą Słowację, zamiast Norwegii dadzą Szwecję i tak dalej, bo oni po prostu niespecjalnie się tym rzeczywiście przejmują. No ale jakoś tak to było. Jeszcze Tim Burton stwierdził, no okej, no skoro nie mogę mieć Aleka Baldwina, to przynajmniej będę miał jakąś tam namiastkę. Otóż mówiłem wcześniej o postaci Wolfa Jacksona granej przez Willema Dafoe i Wolf Jackson w tym filmie był aktorem, który zginął na planie filmowym, ponieważ użyto prawdziwej amunicji. No i jeżeli tutaj masz korelację pomiędzy tym, co niestety stało się na planie filmu Rust, którego producentem, a także jedną z gwiazd był Alec Baldwin, gdzie rzeczywiście zginęła operatorka, tam jeszcze kilka osób zostało ranionych, no to jak najbardziej to jest pewien komentarz Tima Burtona. Ale no niestety nie jest to produkcja, którą zapamiętam na lata, bo jedynka była czymś nowym, czymś unikatowym, coś fajnego rzeczywiście zrobiono, a tutaj dostajemy te same grypsy, wiesz, tylko że na przykład zamiast ręcznie wydłużać sobie twarze, tak jak to robiła Geena Davis, a także Alec Baldwin, żeby postraszyć, no to nagle mamy influencerów, którzy są wpatrzeni w swój telefon i nagle To się wszystko wydłuża. No, jest to pewnego rodzaju komentarz, aczkolwiek czy jest to rzecz zasadna? Nie. Według mnie nie. Ale też to nie sprawia, że ten film jest niezjadliwy, wiesz, nie, że nie da się go strawić. Można obejrzeć, ale niestety jest to taka produkcja, o której pewnie za tydzień albo dwa już nie będę pamiętał, jak mi ktoś ciągle będzie pytał o sok z żuka, tak, o sok z żuka, to powiem tak, sok z żuka jak najbardziej jest dobry, ten z lat 80., a w filmie Sok z żuka, czy tam Beetlejuice, Beetlejuice, jak to woli, no niestety jest zbyt mało soku z żuka w soku z żuka, więc ten film mogę tobie polecić, ale tylko i wyłącznie jako zapychacz. Niestety nie jest to dobre kino, które zapadnie nam w pamięć na lata, tak jak chociażby Edward Nożycoręki czy Batman. Według mnie Michael Keaton najlepszym Batmanem jest, a to są oczywiście wszystko produkcje Tima Burtona, więc tutaj widać ten jego sznyt, widać rzeczywiście tę jego wizję i sposób, w jaki to jest kręcone, <laughs> chociażby cały dom przeobleczony w czarne sukno, niech tak, że tak powiem, będzie. I te wszystkie gabinety doktora Caligari, te cała wizyta w zaświatach, jak to wszystko wygląda, tak, jak najbardziej tutaj widać, że jest pieczątka Tima Burtona, bo tak to wygląda, jak do tego przyzwyczaił nas w pozostałych swoich filmach. No ale niestety nie jest to dzieło wybitne. Co mnie martwi, bo z tego co czytałem, film już zarobił dosyć fajne pieniądze, bo już ponad 100 milionów. Budżet to około 140-150 milionów. Budżet samego filmu, nie wliczając w to reklamę, jest droższy od oryginału, oczywiście uwzględniając inflację o około 4-5 razy. Bo tamten film miał budżetu 15 milionów, przy uwzględnieniu inflacji 39, więc cały czas jest to dużo, dużo więcej. Domyślam się, że film potrzebuje zarobić jakieś 300 milionów, żeby być na zero albo na delikatnym plusie. Czy tak się stanie? Po weekendzie otwarcia było jakieś 140, więc jest duża szansa na to, że tak się rzeczywiście stanie, bo mnóstwo osób może pójść na ten film, zobaczyć i będzie to dla nich piękne, ciekawe, nowe doznanie, bo wiadomo, nie musieli widzieć jedynki, a dodatkowo takie osoby właśnie jak ja, które pójdą, a zobaczę, co po latach tam się rzeczywiście zadziało w tym świecie soku z żuka. Chociaż kurczę, tak naprawdę jak tak sobie myślę, to już kilka razy powiedziałem, to zaraz coś się pojawi, to się nie zdziw. Po prostu może być nieciekawie dla mnie. Ale ogólnie, no tak, produkcja na raz, dziękuję bardzo. Produkcja na raz, film, który zobaczysz trzy razy Z. Zobaczyć, zapomnieć, no właśnie, tak samo jak przy okazji soku z żuka nie ma tego trzeciego, tak samo przy okazji Z nie ma kolejnego. No niestety, bardzo mi przykro. A tutaj jak najbardziej na tej liście jest mnóstwo fajnych recenzji. Obejrzyj, bo warto.